Modlitwa zadłużonego do Trójcy Świętej. Nowenna. Dzień drugi. Życie dłużnika. Ojcze, Synu i Duchu Święty. Nieznośne to życie. Świadomość utraty mieszkania, smutek rodziny, kłopoty w pracy, wytykanie palcami. Leżę powalony długami. Taki przychodzę dzisiaj. Kochany tatusiu, zgrzeszyłem, pogubiłem się, mam długi. Spójrz na me życie, takie poharatane. Podnieś mnie. Pomóż mi, Ojcze. Dla Ciebie wszystko jest możliwe. Nie mam pomysłu. Nie wiem, jak to rozwiązać. Gdyby tych długów nie było, czasem myślę, niepotrzebne byłoby mi nic więcej. Ale przecież wiem, że jestem słaby i grzeszny, więc nieustannie będę potrzebował Ciebie, tatusiu. Spójrz na me życie, życie dłużnika. Proszę Cię, Ojcze, pomóż mi. Kochany Jezu, zgrzeszyłem, pogubiłem się, mam długi. Spójrz na me życie. Leżę powalony psychicznie. Przychodzę do Ciebie w Eucharystii, taki powalony, smutny i przygnębiony. Pomóż mi, Jezu. Wzmocnij mnie Twoim słowem.
Żyj we mnie, gdy przyjmuję Twoje święte ciało. Podnieś mnie, Jezu. Podnieś moje życie. Idę za Tobą z moim krzyżem. Podnieś mnie, Jezu zmartwychwstały, żywy i obecny w Eucharystii. Kochany Duchu Święty, zgrzeszyłem, pogubiłem się, mam długi. Zabierz zwątpienie. Daj żywą wiarę, nadzieję, że będzie dobrze. Wiarę w obecność całej Trójcy Świętej. Pomóż mi, Duchu Święty, Pocieszycielu, wypełnij mnie sobą. Mój umysł zmęczony, udręczony. Zabierz mi lęk. Daj swoje łaski potrzebne. Duchu Święty, przyjdź do mego życia, do mojego całego życia. Ojcze, Synu i Duchu Święty, błagam Was o pomoc. Przez serce Niepokalanej pomóżcie mi. Amen.